Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie. Witam w kinie Stowarzyszenia Filmowców Polskich na inauguracyjnym wieczorze cyklu pokazów filmów Romana Polańskiego z okazji jego 90. urodzin. Bardzo mi miło Państwa widzieć. Dzisiaj pierwszy wieczór. No i zapraszam mistrza ceremonii, naszego pana Tomasza Raczka.
Dobry wieczór Państwu, bardzo mi miło. Jestem oczywiście zaszczycony, jak myślę i Państwo się czują zaszczyceni, że mogą być dzisiaj podczas tego wieczoru w kinie Kultura, prawda? To jest w pewnym sensie historyczny moment, bo i pierwszy pokaz filmu The Palace tutaj w czasie przeglądu, ale także na zewnątrz dzieją się historyczne momenty, więc to się przecięły dwie płaszczyzny. No i to już zostanie w historii.
Proszę Państwa, będzie mi za chwilę bardzo miło przywołać na scenę część twórców filmu, bo bardzo wielu, praca bardzo wielu osób złożyła się na film The Palace i to w dodatku osób z różnych krajów, bo to jest koprodukcja, ale my dzisiaj będziemy mieli mocną reprezentację tej polskiej części twórców, współtwórców filmu pod tytułem The Palace. Pozwolą Państwo, że zaproszę na scenę najpierw współproducentów reprezentującą firmę Benitex, panią Beatę Radkiewicz, jeśli pani Beata jest, ewentualnie ktoś, kto ją reprezentuje. Reprezentujący firmę Direct for Energy Jarosław Fabiański. Zapraszam, zapraszam na scenę, zapraszam. Zwykle tak jest, że goście zapraszani na scenie startują z ostatniego rzędu. A ja już powiem, że reprezentujący firmę Moderator Inwestycje Adam Gudel. Bardzo panowie, proszę przed ekran. <laughs> Proszę bardzo. Współproducentem była też firma Atlas Sztuki. No a teraz producenci. Janusz Hetman, brawo. I Wojciech Gostomczyk. Zapraszamy. Panowie, teraz brawa, jak wchodzą na scenę. Operatorem filmu jest Paweł Edelman. Scenarzyści Ewa Piaskowska. Zapraszamy. I Jerzy Skolimowski. Nabieracie Państwo teraz siły i za chwilę pan Jerzy wchodzi i teraz brawa. Teraz głęboki oddech, ponieważ twórca filmu, reżyser, współscenarzysta Roman Polański jest z nami. Albo prawo, albo lewo, do wyboru. Z obu stron są schody. Wybrał prawo.
Bardzo proszę. Coś chcą Państwo powiedzieć? Tak. Oczywiście tradycją premier takich pokazów pierwszych jest to, że twórca, że reżyser mówi parę słów, które mają ustawić nasz nastrój do oglądania filmu. Więc chciałem zapytać, jakie to będą słowa. Czy w trakcie tego filmu, realizacji tego filmu zdarzyło się coś, co można dzisiaj potraktować jako taki klucz wiolinowy, jako taki kamerton pomagający do nastrojenia się właściwie do odebrania The Palace?
No nie wiem. <laughs> Przypominałem bezustannie ekipie i zwłaszcza Pawłowi, że moim najważniejszym czynem będzie zrobienie filmu, który nie byłby politycznie, how do you say politically correct? Poprawny. I mam nadzieję, że mi się udało.
To ocenią Państwo oczywiście. A ja chciałem przypomnieć, co powiedziała niedawno Olga Tokarczuk, że największym grzechem naszego dzisiejszego spojrzenia na sztukę jest tak zwany literalizm, czyli dosłowność. I przytoczyłem te słowa Olgi Tokarczuk, bo w przypadku tego dzieła literalizm nie jest wskazany, prawda?
Absolutnie.
Życzymy Państwu bardzo miłego wieczoru z twórcami filmu.
Wydaje mi się tylko, że zły wieczór wybraliście panowie, bo wiele, wiele osób prawdopodobnie nie może dojść tutaj.
No może ja zdradzę Państwu, że my byliśmy eskortowani przez policję. Wszyscy byli? Aha. No dobrze, to znaczy jedziemy na tym samym wózku.
Okay. <laughs>
Już niedługo.
Życzę miłego wieczoru.
Niech film wam się spodoba.
Czy już możemy?